Witam serdecznie. W dzisiejszym filmiku pokażę, jak podłączyć klawiaturę Genevo Prima LCD, tą klasyczną, do centrali Genevo Prima, nieważne której, podłącza się dokładnie tak samo. Może na razie odłożę sobie podstawkę, nie będziemy z niej korzystać, natomiast pokażę tak na sucho, ale niektórzy po prostu muszą mieć to pokazane, żeby nie bać się i być pewnym, że podłączą to tak jak trzeba. Mamy centralę, która ma tutaj zaciski COM, DX, CX i plus VX. Podłączamy pod te zaciski przewody. Naszym plus VX będzie czerwony. Naszym COMem będzie niebieski. DX, może CX będzie czarny i DX będzie zielony. Cztery zaciski, cztery żyły. To złącze, które tutaj występuje w klawiaturze, jest do zmiany oprogramowania. Jest dokładnie takie samo złącze, jak występuje na płycie centrali. Podpinamy przewód, wgrywamy nową wersję oprogramowania, jeśli zaszłaby taka potrzeba. I w tym momencie te cztery żyły, które wpięliśmy pod klawiaturę, pod zaciski w klawiaturze, podpinamy pod zaciski dokładnie tak samo oznaczone na płycie centrali. Czyli nasz COM to jest COM, nasz plus VX to jest plus VX. Na płycie central Genevo Prima mamy tylko jedną magistralę komunikacyjną, więc nie ma tutaj dwóch czy tam więcej magistral, po prostu wpinamy wszystkie urządzenia równolegle pod jedno. Zielony to był nasz DX, pod DX i czarny to był nasz CX, również pod CX na płycie centrali.
I w ten sposób mamy podłączoną klawiaturę. Gdybyśmy mieli ich więcej niż jedną, równolegle podłączamy wszystkie pod te same zaciski. Klawiatury nie są adresowalne w żaden sposób. Nie mamy tu żadnych zworek, nie mamy możliwości ustawienia adresu. Klawiatura rozpoznawana jest po adresie na danym etapie produkcji. Tak na dobrą sprawę to wszystko, co chciałem powiedzieć na temat podłączenia klawiatury. Nie jest to zbyt skomplikowana operacja. Podłączamy jeden do jednego to, co jest na płycie, z zaciskami. Właściwie to, co jest na zaciskach opisane w klawiaturze, z zaciskami płyty centrali. Tak będzie łatwiej. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam.